Drodzy bracia i siostry, może nam się wydać dziwne i niezrozumiałe to pierwsze czytanie, które przed chwilą usłyszeliśmy. To czytanie o pomieszaniu języków przy budowie wieży Babel. Otóż Pismo Święte pokazuje nam, jak po grzechu pierworodnym człowiek czy ludzkość coraz bardziej pogrąża się w grzech. Najpierw te grzechy, można by powiedzieć, moralne, w te grzechy, które wyrażają się w przekraczaniu piątego przykazania, a więc w zabójstwa, w grzechy przeciwko szóstemu przykazaniu, a więc cudzołóstwa, nieczystość. I na te grzechy moralne, te i inne, Pan Bóg odpowiada, aby to zło zatrzymać, odpowiada potopem, z którego ratują się tylko ci, co Bogu zawierzyli, co żyli tak, jak Pan Bóg ich prowadził, Noe i jego rodzina. Natomiast dalej, można by powiedzieć, grzech się pogłębia, rozwija się, staje się coraz bardziej przemyślny, coraz bardziej podstępny, bo zły duch ciągle działa i zwodzi człowieka. I to, o czym dziś słyszymy, to grzechy, które dziś nazwalibyśmy ideologią. Grzechy nie tyle przeciwko moralności wprost, ale grzechy pychy ludzkiego rozumu. Otóż, jak słyszeliśmy, ci ludzie wynaleźli nowe rzeczy do budowy. Cegłę zamiast kamieni, smołę zamiast zaprawy murarskiej, a więc dokonał się pewien postęp techniczny czy technologiczny. I postanawiają ten postęp, te możliwości, które Pan Bóg dał człowiekowi, bo przecież wszystko jest Jego darem, wykorzystać dla siebie, tworząc swoją ideologię, swój sposób, aby świat ulepszyć i aby stworzyć niebo na ziemi. Jak słyszeliśmy, postanawiają zbudować sobie miasto i wieżę, której wierzchołek będzie sięgał nieba.
Będą dotykać nieba. Szczęście. Ileż razy to słyszymy przez całe wieki, przez wszystkie ideologie. I w ten sposób, jak mówią dalej, zdobędziemy sobie imię, będziemy mieć moc, będziemy mieć sposób, abyśmy się nie rozproszyli po całej ziemi, abyśmy byli jednością, abyśmy żyli w pokoju. Zapanuje szczęście i pokój na całej ziemi. Jakże się to powtarza we wszystkich ideologiach. Także w tych strasznych ideologiach XX wieku, bo przecież dla Niemców do tego dążył nazizm, do tego dążył komunizm, do tego dąży także dzisiejsza ideologia, liberalizm, genderyzm czy globalizm, jak je nazywamy. Do tego właśnie. Za każdym razem wiąże się to z jakimiś nowymi odkryciami, z postępem naukowym, z postępem technicznym, który, żeby to jeszcze raz powtórzyć, sam z siebie jest dobry. Ale ponieważ człowiek jest bardziej skłonny do zła niż do dobra, wykorzystuje ten postęp do zła, które na początku prezentuje się jako dobro. To swoiste nieszczęście, że wielkie odkrycia naukowe XX wieku, ale tak pewnie jest i będzie z XXI wiekiem, najpierw zostały wykorzystane jako narzędzia wojny, jako narzędzia do zabijania człowieka. To, z czego my korzystamy teraz, chociażby bez czego coraz mniej sobie wyobrażamy życie, mianowicie na przykład GPS. Został stworzony przede wszystkim dla celów bojowych, po to, aby rakiety dokładnie trafiały w cel. My teraz wykorzystujemy to, aby orientować się w miastach, aby znaleźć drogę. Owszem, to są wszystko rzeczy dobre, ale zobaczmy, co było pierwszym, do czego zastosowano te rzeczy, do czego zastosowano odkrycie energii atomowej, zanim wybudowano elektrownie atomowe, zanim zastosowano to w medycynie, najpierw stworzono bombę atomową. Tak jest i z innymi odkryciami. I Pan Bóg, widząc, jakie są skutki tych ideologii, także w naszych czasach, to, co wydaje się łączyć wszystkich ludzi, informatyka, internet. Wydaje się, że teraz wszyscy mają dostęp w każdym zakątku świata do całej ludzkiej wiedzy. Czemu to służy? Przede wszystkim, do czego jest wykorzystywane? Gdybyśmy spojrzeli na wskaźniki, jakie strony internetowe są najczęściej oglądane, okazuje się, że to pornografia, że to jest to wypaczenie miłości.
I że ta globalizacja, to wszystko, co się dzieje, jak słyszymy, jak to do nas dociera, też już zaczyna przynosić zgniłe, gorzkie owoce. Pan Bóg, tak jak i wtedy, przychodzi, aby tę ideologię zatrzymać. Słyszymy w tym tekście: w przyszłości nic nie będzie dla nich niemożliwe. Zniszczą wszystko. I dlatego mówi: zejdźmy więc. Po raz drugi w Księdze Rodzaju pojawia się liczba mnoga. Zejdźmy więc. Zejdźmy jako pełnia bóstwa, jako Trójca Przenajświętsza. Zejdźmy. Pomieszajmy ich języki, zablokujmy ich, zatrzymajmy to przemyślne zło ideologiczne, które wcześniej czy później przyniesie straszne ofiary. Tak jak zresztą mogliśmy się o tym tyle razy przekonać. Pan Bóg każdą z tych ideologii zatrzymał i to w sposób niekiedy wprost cudowny, jak tego byliśmy świadkami, chociażby w przypadku upadku komunizmu. Zatrzymał, aby nie zniszczył świata. Także i te ideologie panujące teraz powstrzyma. Nie wiemy jak, ale powstrzyma, aby nam pokazać tę drogę, którą On sam jest i aby nas przyciągnąć do siebie, abyśmy mogli w ten sposób jako ludzkość oderwać się od tych fałszywych ideałów szczęścia, od tego konstruowania nieba na ziemi, które zamienia się z ideologicznego nieba w piekło. Bo też konstruowane jest to niebo bez Boga. Otrzymujemy też dzisiejszą Ewangelię, w której Jezus Chrystus pokazuje nam drogę do prawdziwego szczęścia. Odpowiedź na to, czego może brak w tym pierwszym czytaniu, które kończy się właśnie tak, jakby się zdawało, negatywnie. Jezus przywołuje do siebie tłum razem ze swymi uczniami i mówi: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech zostawi całe te swoje wyobrażenia o życiu, o szczęściu, bo te nie zaprowadzą go daleko. Niech weźmie krzyż swój. W Ewangelii Świętego Łukasza przeczytamy: niech co dnia bierze krzyż swój, niech bierze tę rzeczywistość, którą ja mu daję w mojej miłości, z miłości.
Niech mnie naśladuje, niech idzie za mną, niech uczy się ode mnie. Bo kto chce zachować swoje życie, kto chce zbudować sobie szczęście na tym świecie, czy to jako jednostka, czy to jako ludzkość cała, społeczności całe, kto chce zachować to życie, to, które ma, nie dla mnie, nie ze mną, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, z powodu mnie i Ewangelii, ten je zachowa, ten je naprawdę znajdzie. Bo co za korzyść stanowi dla człowieka zyskać świat cały, ten cały postęp, który mamy. Co za korzyść da to człowiekowi, jeśli duszę swoją, to co najważniejsze w nim, zatraci. Jeśli urządzi na tym świecie niby szczęście, które potem, jak zawsze do tej pory, okaże się nieszczęściem. I dlatego Pan wzywa nas, tę garstkę, te małe wspólnoty, ten Kościół, który jest taki biedny, wstrząsany zgorszeniami, skandalami. Wzywa nas, abyśmy się go nie wstydzili przed tym pokoleniem wiarołomnym i grzesznym. Abyśmy odważnie wyznawali naszą wiarę w Niego i pociągali do tej wiary innych. Bo jeśli się będziemy Go wstydzić, to i On się nas zawstydzi, gdy przyjdzie w chwale razem z aniołami świętymi. Jeśli będzie tak, że co innego będzie ważniejsze dla nas niż On, to kiedy Jezus Chrystus przyjdzie, kiedy się objawi w całej pełni, potwierdzi tylko tę prawdę, że coś innego było na pierwszym miejscu, że czemuś innemu czy komuś innemu wierzyliśmy, że szliśmy za kimś innym, nie za Nim. A Jego mieliśmy tylko jako takie ubezpieczenie na wszelki wypadek. Jesteśmy tu dziś po to, by tego słowa słuchać, by Pana przyjąć, by przylgnąć do Niego, by dać się Jemu prowadzić do prawdziwego szczęścia, do prawdziwego pokoju i do prawdziwej jedności, bo On jest tego dawcą, nie ludzki rozum, który w swojej pysze to obiecuje i nigdy tego nie osiąga. I nie osiągnie bez Boga, bez Jego miłości, bez Jego miłosierdzia i przebaczenia. Amen.